Próbuje to ukryć, ale ty to czujesz. W głębi duszy wiesz, że dzieje się coś głębszego. Walczy ze swoimi uczuciami, tak jakby prowadził bitwę, która już na starcie była przegrana. To nie kwestia braku chęci ani obojętności. To walka z nieuniknionym, z tym, co serce już zadecydowało. Ale umysł upiera się, by zaprzeczać. Możesz to dostrzec w drobnych gestach, w słowach, które pozostają niedopowiedziane, w spojrzeniach, które odwraca, ponieważ nie potrafi ich podtrzymać. I zadajesz sobie pytanie, dlaczego? Dlaczego ktoś miałby tak walczyć z tym, co czuje, z czymś, co mogłoby przynieść tyle znaczenia, tyle połączenia? Nie jest łatwo to zaakceptować, ale czasem strach jest silniejszy. Strach przed utratą kontroli, przed poddaniem się i niewiedzą, co będzie dalej. Strach przed powtórzeniem bolesnych historii z przeszłości, a może nawet strach przed nowym, przed tym, czego nie można przewidzieć ani kontrolować. Ale jest coś, czego nie da się zaprzeczyć. Przeznaczenie ma własną siłę, coś, co działa po cichu, podczas gdy on próbuje się opierać. Czy zauważyłeś to? Jakby okoliczności, zbiegi okoliczności, a nawet chwile, które wydają się nieistotne, były wszystkimi znakami poruszającymi pionkami w większej grze. To nie tylko o nim, ani o tobie. To o spotkaniu dwóch dróg, które, mimo że próbują się oddalić, wydają się przeznaczone, by się przecinać. Może próbować walczyć z tym, co czuje. Może się oddalać, może udawać, że to nic takiego. Ale gdy jest sam, gdy nikt nie patrzy, naprawdę myślisz, że nie myśli o tobie? Że nie odczuwa twojej nieobecności jak pustki, której nic nie może wypełnić? Jego milczenie nie jest brakiem odpowiedzi, jest odpowiedzią samą w sobie. To ciężar emocji, z którymi wciąż nie wie, jak sobie radzić. Teraz chcę cię o coś zapytać. Jak daleko jesteś gotowa się posunąć dla tego? Nie mówię, aby czekać wiecznie, ani aby poświęcać to, kim jesteś. Ale czy jesteś gotowa zaufać, że przeznaczenie może cię prowadzić do czegoś większego? Bo nie ma żadnych gwarancji, wiem. Nie ma jasnych obietnic, ani podręcznika, który by mówił, co się stanie dalej. Są znaki, małe, ale realne. Jest ruch czasu, kształtujący coś, co jeszcze nie jest całkowicie jasne, ale co pulsuje z siłą czegoś prawdziwego. Nie łudź się, miłość nie zawsze jest łatwą drogą. Testuje naszą cierpliwość, nasze wybory, a nawet naszą wiarę. Ale jeśli jest coś, co czujesz w głębi swojej duszy, coś, co sprawia, że wierzysz, że on walczy nie dlatego, że chce, ale dlatego, że jeszcze nie wie, jak przestać walczyć, być może to przeznaczenie szepcze, że to jeszcze nie koniec. Czy zdajesz sobie sprawę, jak to wszystko na ciebie wpływa? To nie jest tylko o nim. Ta walka, którą on toczy, również odbija się na tobie. Miesza w twojej głowie, w twoich emocjach, w twoim spokoju.
Złapiesz się na analizowaniu każdego szczegółu, każdej wiadomości, każdej ciszy, próbując znaleźć odpowiedzi, których on ci nie daje. I to cię pożera. Bo mimo, że chcesz wierzyć, że on też czuje, brak jasności czyni cię wrażliwą w pozycji, w której nie chcesz być. Ale jest coś, co trzeba powiedzieć. Jego zamieszanie nie jest twoją winą. Bariery, które on wznosi, mury, które buduje, są odzwierciedleniem przeszłości, którą niesie, lęków, z którymi nie miał jeszcze odwagi się zmierzyć. To nie jest o tobie, choćby wydawało się osobiste, choćby czasem wydawało się, że odrzuca to, co masz najprawdziwszego. To jest o nim, o tym, co musi rozwiązać w sobie. A ty? Gdzie to cię zostawia? Pozostajesz w tej przestrzeni między oczekiwaniem a pragnieniem pójścia naprzód. I to jest trudne, wiem, bo nie chodzi tylko o podjęcie decyzji. To nie jest takie proste jak przewrócenie strony, jak wiele osób mówi. Gdy jest prawdziwe uczucie, korzenie sięgają głębiej. One przyczepiają się nie tylko do twojego umysłu, ale też do serca, do twojej duszy. To nie jest coś, co można wyrwać z dnia na dzień. Więc pytanie, które naprawdę ma znaczenie, brzmi, co z tym zrobisz? Będziesz dalej próbować interpretować jego sygnały, czekając, aż sam zdecyduje, czego chce. Czy zaczniesz zastanawiać się, na co naprawdę zasługujesz? Bo tak, los może działać, tworząc idealne okoliczności dla tej historii, ale los również potrzebuje przestrzeni do działania. I ta przestrzeń zaczyna się, gdy przestajesz się zmniejszać, by dostosować się do jego lęków. To oznacza, że musisz jasno wyrazić, co czujesz i czego oczekujesz. Nie mówię, żeby stawiać ultimatum, żeby go naciskać lub zmuszać do zobaczenia czegoś, na co może jeszcze nie być gotowy. Ale musisz się wyrazić, bo twoje życie nie może utknąć w niezdecydowaniach, które do ciebie nie należą. Masz prawo postawić swoje szczęście na pierwszym miejscu, nie obawiając się utraty czegoś, co w głębi serca nigdy nie należało naprawdę do ciebie, dopóki on nie zdecyduje się również walczyć o to. A teraz chcę ci zadać ważne pytanie. Czy wierzysz, że on ma tę siłę? Czy wierzysz, że za tą konfuzją, za tym strachem jest ktoś gotowy zrobić krok dalej? Bo to jest kluczowe pytanie. Nie wystarczy, że on coś do ciebie czuje. Musi być gotów stawić czoła temu, co konieczne, aby żyć tym w pełni. Bez tego wszystko, co będziesz mieć, to fragmenty chwili, kawałki czegoś, co nigdy nie stanie się całością. Ale muszę być szczery. Jest granica do tego, ile możesz oczekiwać. Jest granica do tego, ile możesz dawać, bez otrzymywania z taką samą intensywnością. Miłość to nie jednostronne poświęcenie. To nie jest o noszeniu ciężaru związku samotnie, czekając, aż druga osoba zdecyduje się dołączyć do podróży.
Chodzi o wymianę, o partnerstwo, o dwa serca, które decydują się wspólnie iść naprzód, mimo niepewności, mimo lęków. A oto prawda, którą może musisz usłyszeć. Jeśli on nie jest gotów, to nie jest koniec świata. To nie oznacza, że nigdy nie byłaś wystarczająca, że nie zasługiwałaś na tę miłość. To tylko oznacza, że on nadal utknął w czymś, czego nie możesz rozwiązać. On musi stawić temu czoła sam. A podczas gdy on to robi, ty musisz zadbać o siebie. Ponieważ nikt nie może wypełnić pustki drugiej osoby, nie opróżniając przy tym siebie. Teraz pomyśl ze mną. Czy czujesz, że przeznaczenie stawia cię w tej sytuacji, aby nauczyć cię czegoś? Ponieważ czasami to, co wydaje się być oczekiwaniem, jest w rzeczywistości okazją do rozwoju. Może ta sytuacja pokazuje ci, czego naprawdę chcesz w związku, co jesteś gotowa zaakceptować, a czego nie. Może przygotowuje cię na coś większego, czego jeszcze nie widzisz, ale co jest częścią dużo większego planu niż ten moment. Ale nic z tego nie ma sensu, jeśli nie podejmiesz decyzji. Nie o nim, ale o sobie. O tym, czego chcesz od swojego życia na przyszłość. O tym, jak zareagujesz na ten chaos, na ten strach, na tę walkę, której on jeszcze nie wygrał. Ponieważ w końcu przeznaczenie działa, tak, ale działa poprzez wybory, które podejmujemy, kroki, które stawiamy, drzwi, które decydujemy się otworzyć lub zamknąć. A teraz chcę cię zapytać z pełną szczerością, co mówi twoje serce? Nie strach, nie brak, ale serce. Czy wierzy, że warto czekać? Czy też prosi cię, abyś szła dalej? Abyś otworzyła przestrzeń na coś nowego? Coś, co jest w pełni zgodne z tym, kim jesteś i z miłością, którą wiesz, że zasługujesz. Bo w głębi duszy już znasz odpowiedź. Jest w tobie, w najcichszym miejscu twojej duszy, czekając, aby zostać usłyszaną. Pytanie brzmi, czy masz odwagę jej wysłuchać i postępować zgodnie z tym, co mówi, nawet jeśli oznacza to odejście od czegoś, co wciąż tak bardzo cię porusza. Prawda jest taka, że, choć trudno to przyznać, już wiesz, co musisz zrobić. Nie dlatego, że ktoś ci powiedział, nie dlatego, że świat tego od ciebie oczekuje, ale dlatego, że twój instynkt już ci podał wszystkie odpowiedzi. Czujesz to, gdy myślisz o energii, którą zainwestowałaś w tę sytuację, o momentach oczekiwania, o nocnych wątpliwościach. Czujesz to, gdy zdajesz sobie sprawę, że próbujesz budować most sama, podczas gdy on zdaje się tylko obserwować z daleka. I boli, prawda? Boli, bo jest miłość. Bo mimo wszystkich walk, mimo ciszy jest coś, co was łączy. Coś, czego być może nie potrafisz wyjaśnić, ale co jednak tam jest. Ale czy to coś jest wystarczające?
Bo miłość, choćby jak piękna i potężna, musi być wspierana przez wybory. Samo odczuwanie nie wystarczy, trzeba działać, a w tym momencie wydaje się, że on nie działa. Więc musisz się zapytać, jak daleko jesteś gotowa dla tego pójść. Nie ma tu dobrej ani złej odpowiedzi, bo tylko ty wiesz, ile ta historia dla ciebie znaczy. Tylko ty wiesz, jak długo jesteś gotowa czekać, by zobaczyć, czy on będzie w stanie przełamać bariery, które sam stworzył. Ale chcę, abyś zrozumiała jedno. Czekanie nie oznacza anulowania siebie. Nie oznacza wstrzymania swojego życia, podczas gdy on zdecyduje, czy jest wystarczająco silny, by walczyć. Nie możesz kontrolować jego uczuć ani wyborów, które podejmuje. Możesz jednak kontrolować to, jak na to reagujesz. Możesz zdecydować, czy warto kontynuować ten cykl, czy też nadszedł czas, aby zrobić krok wstecz, nawet jeśli teraz to boli. Ponieważ czasami wycofanie się nie oznacza poddania się, to tworzenie przestrzeni. Przestrzeni, aby zdał sobie sprawę, co może stracić. Przestrzeni, aby stawił czoła swoim lękom i może znalazł odwagę, by walczyć o ciebie. A jeśli nie będzie walczył, jeśli wybierze pozostanie zamkniętym w swoich własnych murach, wtedy to będzie odpowiedź, której potrzebujesz, ponieważ brak działania z jego strony również jest wyborem i choćby bolało, to cię uwalnia. Uwalnia cię, aby szukać czegoś, co będzie tak wielkie, jak miłość, którą jesteś gotowa oferować. Czegoś, co cię wypełnia, zamiast ciągłego kwestionowania, czy jesteś wystarczająca. Ale wiem, że ta decyzja nie jest łatwa. To nie jest jak przekręcenie klucza i przejście dalej. Będą dni, kiedy poczujesz, że podjęłaś właściwą decyzję. I inne, kiedy tęsknota się nasili, a wątpliwości cię odwiedzą. I to jest ludzkie. To część każdego procesu leczenia. Ważne jest, aby pamiętać, że nawet w najtrudniejszych momentach wybierasz siebie. I to jest najważniejszy wybór, jaki możesz zrobić. I jest jeszcze coś, co chcę, abyś rozważyła. Przeznaczenie się nie myli, ale nie działa samo. Kładzie przed nami możliwości połączenia, lekcje na naszej drodze, ale to my wybieramy, co z tym zrobić. Może przeznaczenie umieściło cię w tej historii, aby coś ci pokazać. O nim, o tobie lub nawet o tym, co znaczy naprawdę kochać. I może lekcją tutaj jest uświadomienie sobie, że miłość zaczyna się w tobie, że jesteś wystarczająca, nawet gdy ktoś inny nie potrafi tego dostrzec. Więc jeśli zdecydujesz się dać przestrzeń, chcę, abyś zrobiła to z przekonaniem, że podążasz właściwą drogą, nawet jeśli na początku wydaje się to trudne. Bo ta przestrzeń nie jest tylko dla niego, ale także dla ciebie. To przestrzeń do oddychania, do ponownego połączenia się z tym, kim jesteś, do przypomnienia sobie, co sprawia, że jesteś szczęśliwa. Ponieważ na końcu przeznaczenie zawsze działa na naszą korzyść, nawet jeśli nie możemy tego od razu dostrzec.
A teraz znowu cię pytam, czego naprawdę pragnie twoje serce? Chce dalej próbować, wiedząc, że istnieje szansa, że on nigdy nie wyjdzie z tej wewnętrznej walki? Czy chce cofnąć się krok i zaufać, że jeśli ma być, to będzie, ale nie kosztem twojego spokoju, twojej radości czy twojej istoty? Bo w głębi duszy zasługujesz na więcej niż ktoś, kto walczy z tym, co czuje. Zasługujesz na kogoś, kto wybiera walkę o ciebie, o was. A ta różnica, choć może wydawać się mała, zmienia wszystko. I teraz decyzja jest przed tobą. Możesz dalej wyczerpywać się, próbując rozszyfrować jego sygnały, czekając na jasność, która być może nigdy nie nadejdzie. Albo możesz wybrać priorytet dla siebie, zrozumieć, że twój spokój i twoje szczęście nie mogą zależeć od walki, którą on toczy wewnętrznie, nie włączając cię naprawdę w ten proces. Wybranie siebie nie jest egoizmem, to akt miłości własnej. I to właśnie daje ci siłę, by przyciągnąć miłość, na którą naprawdę zasługujesz. Taką, która przychodzi bez wątpliwości, bez oporów, bez barier. Jeśli naprawdę coś do ciebie czuje, zrozumie, co jest na szali. Ale do tego potrzebujesz dać przestrzeń. Musisz pokazać swoimi działaniami, że nie jesteś dostępna dla relacji na pół gwizdka, dla kogoś, kto nie wie, czego chce. A jeśli mimo to nie będzie w stanie walczyć, to również będzie odpowiedź, której potrzebujesz. Nie jako koniec, ale jako nowy początek dla ciebie. Przeznaczenie działa, tak. Ono zawsze działa, ale przeznaczenie także potrzebuje twojego udziału. A twój udział zaczyna się teraz od decyzji, aby nie osiadać w tym, co sprawia, że czujesz się niepewna lub zagubiona. Zdecyduj się zaufać, że jeśli ta miłość jest naprawdę częścią twojej drogi, znajdzie sposób, aby się z nią zgrać, w pełni się zamanifestować. A jeśli nie, uwierz, że coś jeszcze większego i piękniejszego czeka na ciebie dalej. Teraz chcę usłyszeć od ciebie, co czujesz w związku z tym wszystkim. Myślisz, że on opiera się z powodu strachu, czy może uważasz, że jeszcze nie jest gotowy, aby kochać? Jak radzisz sobie z jego wewnętrzną walką, jednocześnie starając się chronić swoje własne serce? Napisz w komentarzach, podziel się swoją historią. Chcę, aby to miejsce było miejscem, gdzie możesz się wyrazić, zastanowić, a może znaleźć inspirację do podjęcia decyzji, którą uważasz za najlepszą dla ciebie. A jeśli dotarłaś aż tutaj, to znaczy, że ta wiadomość rezonuje z czymś w tobie. Więc skorzystaj z tego momentu i zapisz się na kanał. Tutaj mówimy o prawdziwych uczuciach, o wątpliwościach i wyzwaniach, które są częścią miłości, życia i rozwoju. Zostaw lajka, jeśli ta wiadomość w jakiś sposób cię poruszyła i podziel się nią z kimś, kogo wiesz, że może przechodzić przez coś podobnego. Budujmy razem przestrzeń, w której możemy lepiej się rozumieć, dbać o siebie i tworzyć bardziej prawdziwe relacje.
Twoja historia ma znaczenie, a ja jestem tu, aby cię wysłuchać. Porozmawiamy?